Hej kochani, witam na kanale Scrapkate, mam na imię Kasia. Na moim kanale pokazuję albumy tworzone metodą scrapbooking, a dzisiaj pokazuję, pokażę Wam projekt, który zaczęliśmy na live'ach, ale musimy trochę popchnąć sobie, ponieważ live'y teraz się przerzuciły na A T C, na zloty, więc troszeczkę popchniemy nasz projekt. To jest patchworkowy album, e, który tworzymy i dzisiaj postanowiłam zrobić kolejne strony. E, przygotowałam sobie już tutaj cztery maty kolejne, dziesięć i pół na piętnaście i pół, bo taki rozmiar robimy. Raz na jakiś czas pojawia się mata trzynaście i pół na osiemnaście i pół, czyli takie jedno duże zdjęcie, ono jest na razie tutaj i na razie tutaj, bo zakładam, że w takich albumach raczej się wywołuje jeden rozmiar zdjęcia, ewentualnie kilka pojedynczych, większych, ale to trzeba mniej więcej wiedzieć, gdzie one będą i żeby było łatwiej nam je wywołać. No i teraz przygotowałam sobie cztery maty. <clears throat> Teraz sobie wezmę jeszcze podbitkę tutaj, jedną kraftową, ponieważ na pierwszej stronie, nie, na drugiej stronie chyba, zrobiliśmy taki zabieg, żeby te zdjęcia były układane w różnych, wiecie, w różnych kon-, konfiguracjach. Zrobiliśmy taki zabieg, że uży-, uży-, zrobiliśmy prosty i poziomy, ale on musi być tak jakby jedno na drugie nałożone minimalnie, bo nam się to nie zmieści. Wtedy mamy taki duży, fajny kawałek na mm, wypełnienie tego. I teraz sobie chcę zrobić właśnie też tak samo, więc sobie dwie maty podkleję i za chwileczkę będziemy układać to na, na naszym albumie. Zrobiłam już pierwszy plan. <laughs> I teraz tak, tutaj mam właśnie ten, ten, tą ramę i na niej będzie taki psiaczek z takim no, dodatkowym samochodzikiem. Tutaj mamy, na, zrobiłam kwiaty z, tutaj kwiaty z kolekcji i tu takie dwie wycinanki na zasadzie takiej, że wiecie, tutaj taka, może tutaj ciuchcia będzie z tyłu gdzieś tam wyjeżdżała, a on tutaj takie po prostu połączenie, że tak powiem, um, on się bawi właśnie taką, taką ciuchcią. Tutaj mam e, kwiaty z jednym motylem i dwa motyle tutaj przy, przyłożyłam tu, bo tu aż się proszą motylki latające wokół tej kwiatowej scenerii. I zobaczcie, też jest chłopczyk i różowe, więc myślę, że spokojnie możemy ładować te strony z dziewczynką <laughs> dokładnie te same swoją drogą. Boże, jakie to cudne. Dobra, także kleimy wszystko po kolei. I teraz tak, tutaj tą, ten element przykleiłabym normalnie na płasko, a tutaj bym sobie tylko przykleiła na jakieś pianki te właśnie elementy, które są w tej ramce. Czyli tak, ramka byłaby tutaj, o, może też bardziej w prawo. O, tutaj ramka. I teraz tak, pianki. Ja tutaj, jak ja to wysokości robiłam tych pianek, tak zerknę, chyba dwójeczki mi się wydaje. Więc jest tu sobie dwójeczki. Ja pracuję teraz na piankach od Scrap Boys. To są trójki.
To są trójki, a tu są chyba dwójki. Jak to mówią, bodajże. Zawsze mi to śmieszyło, bodajże. Yy, dobra, i tutaj sobie przyczepimy tego miśka na tych dwójkach. O. Nie wiem, czy, czy słyszycie szum w tle, ale możecie słyszeć szum w tle, zwłaszcza jak na słuchawkach oglądacie, bo tam mój mąż wziął w obieg e, swój sprzęt. Swój sprzęt. Szkoda, że nie jest dwustronna, bo była dwustronna, to byśmy sobie tak zrobili. Ale nie jest. A tak z kolei bez sensu, jak przykryjemy. Więc też zrobimy go na piance. Swój sprzęt na rybę, tam sobie um, czymś tam coś sobie ładuje, czy coś, nie wiem. Może być szum. Dobra, tu sobie wkleję tą i na nią przykleimy. O. I teraz tak, tutaj sobie przykleimy kwiaty. W zasadzie możemy tu przykleić te kwiaty um, na razie tak, nie na płasko. Delikatnie odstawały, ale zobaczymy, żeby one się nie tutaj później nie haczyły. Nie, bo to będzie tu, także się nie będą haczyły. I mm, tutaj możemy sobie tak troszeczkę wywinąć te skrzydełka delikatnie i przykleić też tylko na środek. Oczywiście przyklejam te mm, różki, znaczy różki, nie różki, tylko czułka chyba się mówi, no bo one są tak cieniutkie, że one muszą być przyklejone, żeby nam się nie wygięły. Teraz tak, tutaj motylki też z tej strony i też przyklejam je głównie na środek. Ja tutaj delikatnie powyginam, chociaż ono się i tak później po, wiecie, to wszystko się będzie, będzie zamknięte, bo to i tak się spłaszczy. No ale już niech będzie. I tutaj damy sobie dwa. Uj, nie przesuwaj się. Dwa. No i zostały nam tutaj z prawej kompozycja znowu taka. I tutaj też damy sobie na środek tą całą kompozycję. Czekajcie, bo tutaj przeszkadza mi tutaj. Tak. I tu bym dała na jeden milimetr najpierw tę, tę, tą ciuchcię, a na dwa milimetry dałabym tego chłopczyka, żeby też to fajnie tutaj się nam prezentowało.
Ok, więc tak, tutaj mamy tu, tu mamy tak. Słuchajcie, te albumy są też bardzo fajne właśnie do ścinek. Akurat to jest duży, jest na D B. Nie chcę się mi to odczepić. To jest akurat duży album, więc tutaj wiadomo, no ścinki raczej nie wchodzą w grę, raczej musicie mieć kolekcję, no bo potrzebujemy dość dużych elementów i dość dużych tych, ale jak robicie taki album mały, ja mam teraz właśnie takie albumy na warsztatach stacjonarnych w Warszawie i w Łodzi, to zdecydowanie fajnie właśnie do wykorzystania końcówek kolekcji, albo jak macie jakieś resztki kolekcji, niekoniecznie, wiecie, niekoniecznie muszą to być ścinki, ale na przykład, nie wiem, zostały wam jakieś, nie wiem, po dwie strony z jakiejś kolekcji czy trzy, to można naprawdę spoko album z takiego czegoś zrobić. W tego typu właśnie tych, tak rozwiązane. Dobra, tutaj możemy dać po całości tego chłopca. W całości te pianki, bo ominiemy troszeczkę ten, tą ciuchcię. Damy tutaj, damy tutaj. Tu oczywiście na środek też. Tutaj bym dała taką połówkę, bo mi się chyba cała nie zmieści. Um, muszę wziąć taki do klejenia, do cięcia kleju. O, i taką połóweczkę dam tutaj jedną. I może tą drugą dam tutaj z tyłu, żeby ten cały element był dobrze przyklejony, wiecie, żeby to nie latało. No i teraz muszę tutaj najpierw nakleić to. To są chyba te ciężko schodzące. O nie, dobrze się ładnie się zrywają. Tu mamy tak. No i przede wszystkim dla osoby, która dostaje taki album, to jest, słuchajcie, też fajny patent, bo wiecie, nie trzeba się zastanawiać, co tu się podnosi, co się nie podnosi. Album jest bardzo prosty i myślę, że to jest super rozwiązanie do takiego albumiku na prezent na przykład dać. O, dobra. Okej. No, i tą stronę mamy gotową. Tu się nam te wszystkie grafiki, wiecie, mijają, także to jest tu, ta tutaj, ta tu, więc nic nam się tu nie haczy, więc może delikatnie wszystko odstawać. Dobra, planujemy kolejną stronę.
Ja już tutaj troszeczkę zaplanowałam, słuchajcie, maty. I zaplanowałam tak trochę niestandardowo, w sensie takim, że tu jest do brzegu, tutaj zostawiłam miejsce, one są takie przyczepione, takie malutkie paski zostały gdzieniegdzie. I to jest też fajny pomysł do tego, żeby takie resztki po prostu wykorzystać. Czyli na przykład, jeżeli wiecie, że Wam się narobiło trochę resztek w czasie robienia albumu, to można zaplanować sobie tak te zdjęcia, żeby właśnie te resztki użyć. Ja mam, słuchajcie, tych resztek bardzo niewiele. Um, sama się zdziwiłam, że aż tak mało jest, jest ich, ale troszkę ich jest. Z tym, że tak, tutaj um, z tej resztki za bardzo nie skorzystamy, bo tu jakby nigdzie nam za bardzo nie pasuje. Um, tutaj mamy z tych niebieskich, to myślę, że spokojnie moglibyśmy tutaj porobić jakieś fajne e, właśnie e, boki, czyli tu by nam nie pasowało, ale przypasowałoby nam tylko tutaj ten jeden kawałek i drugi mógłby być na przykład tutaj, ten mały. E, tutaj mamy e, jakiś dłuższy sweterek, więc gdzieś tu też z brzegu mógłby być, albo gdzieś tutaj z tej strony. I tutaj mamy z tej strony dużo takich, to jest chyba, są dwie, takie, dwie strony, ale praktycznie wyglądają podobno, e, podobnie, <laughs> podobno, podobnie i możemy sobie też je poużywać i na przykład spróbujemy zobaczyć, czy to się tutaj zmieści, nie, ale na przykład tutaj już by było, o, do użycia. I tutaj do użycia. I teraz tak, od Was zależy, czy to, czy to będzie ten pasek tutaj, a tu w środku taki i tu jest taki. Wiadomo, że mm, lepiej może wygląda, jak są takie bardziej geometryczne. Tu bym dała mniejszy pasek, tu bym dała na przykład taki większy i tu bym dała inny, albo tutaj mały, a tutaj taki długi. Ale takiego długiego bym wolała nie dawać, czyli na przykład tu bym dała już ten. Tutaj byłby na przykład taki tylko, a tutaj na przykład taki, tak? Ewentualnie przeciągnąć ten dłużej. I na przykład moglibyśmy przeciągnąć dłużej, e, takich to nie, bo tu by musiało być już trzydzieści na trzydzieści, czyli już wiemy, że musimy skorzystać z których, z którychś z tych i albo z tych um, właśnie, że tak powiem, plain, czyli tych gołych. I tu bym chciała potem dać pewnie jakiś, jakiś napis. Także ja to, słuchajcie, po, po, znowu po, poplanuję, bo jakby tu nie ma w tym, że tak powiem, większej szkoły. To jest kwestia tylko tego, co Wam się podoba, jak lubicie to planować, czy lubicie takie bardziej gęste te cięcia, czy bardziej rzadkie. Także ja znowu powycinam, poplanuję i za chwilę do Was wrócę i będziemy wszystko mm, układać. W zasadzie to jest, wiecie, bardzo prosta robota, więc tutaj e, ja myślę, że kwestia tylko prezentacji tego albumu już dałabym Wam informację, jak to jest zrobione, ale, mm, ale pokażę Wam za chwileczkę, co będziemy tu wklejać i jak. Dobra, okleiłam i przygotowałam grafiki, opowiem Wam troszkę o tym. E, więc tak, tutaj dałam ten niebieski, tutaj zrobiłam długi, bo przedzielę go tutaj też tym grafiką. Bo mogłabym grafikę dać tutaj, myślałam o tym, żeby dać ją tak jakoś tutaj, Mm, ale z kolei nie chciałabym tutaj dostawać tego pustego, a tu już mi się nic nie będzie podobało dalej, więc dlatego dam sobie tak pomiędzy i tu będą takie, wiecie, szły motylki od takiego mniejszego do większego. Tu mamy tylko kwiatuszki i ja tak tylko zrobię tylko tak ozdobię. Tutaj zrobimy sobie na płasko łóżeczko i tutaj damy tak na trójwymiar tego um, słonika. I tutaj, <laughs> tutaj się, um, że tak powiem, przemogłam i wycięłam um, ciuszki, które zwykle mnie, są dla mnie trochę creepy, ale tak pomyślałam, bo tutaj jak tak poukładam, tak jakby ktoś, wiecie, na łóżku poukładał na przykład różne y, ciuszki i, i, i buciki. Także ja tak sobie tak porozkładam i chyba je przyczepię tak, że tu dam takie dwa na płasko, a tego dam troszkę na piance. I tu gdzieś buciki dodam i tak wybrnę z tego tematu, bo fajne są te ciuszki, ale jakoś tak, no nie wiem, jakoś tak mi się źle kojarzą, <laughs> nie wiem, od zawsze. Mm, także tak będzie wyglądała moja strona. Mm, jeszcze tak sobie myślę, mam takie dwa motylki. Yy, I tak <laughs> myślałam, że tak na środek jednego tutaj dać, to na środek drugiego, ale chyba sobie odpuszczę. <laughs> Bo wiecie, też nie chodzi o to, żeby wszędzie wszystko wypisać, znaczy wykleić, tylko takie momenty, gdzie tam puste też muszą zostać, nie? Także yy, przyklejam i kończymy na dzisiaj. Tadam! No i tak jak mówiłam, tutaj zrobiłam jeden na dwójce, tutaj na jeden na jeden milimetrze, a tutaj na dwóch milimetrach. O, patrzcie, jak ja wygląda. E, a z tej strony mamy kwiatuszki i tutaj mamy tego trzy motylki i e, tego. Także podgoniliśmy troszeczkę kolejne strony. E, no i co, zostały nam jeszcze raz, dwa, trzy rozkładówki, także już niedużo. No i fajnie byłoby jeszcze w każdą też włożyć taką, wiecie, matę, gdzie byłyby właśnie zdjęcia, także może mi się uda jeszcze zrobić to. Także zapraszam na kolejne live, na kolejne filmy, bo na pewno będziemy ten albumik kończyć na kanale. Pa!
Będzie mi ogromnie miło, jeśli zdecydujecie się wesprzeć ten kanał i moje działania tutaj na kanale. Możecie kliknąć klawisz wesprzyj i dołączyć do teamu, albo klawisz podziękuj i wtedy zostawić grosika w komentarzu. Ogromnym również wsparciem jest wciśnięcie subskrypcji, dzwoneczka i lajka. Z góry dziękuję i zapraszam na pozostałe moje filmy na kanale. Pa!